Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku z GTA 6, newsy, ciekawostki, plotki przede wszystkim oczywiście. I słuchajcie, w tym tygodniu dużo się działo, dużo fajnych i niefajnych informacji. Zaczniemy sobie od tych moim zdaniem najciekawszych, słuchajcie. Jeden z insiderów, mowa tu o Tesfanie, uważa, że wydanie GTA 6 jest pewne na koniec tego roku, pod koniec tego roku. Twierdzi on, że nie można dłużej tego odkładać, ponieważ Rockstar ma nieciekawą sytuację, chociaż to takie no, <laughs> wiecie jak Rockstar. Spekulacje na temat daty premiery GTA 6 były gorącym tematem dla fanów GTA, czy ogólnie dla fanów Rockstar Games zawsze. Teraz po oświadczeniu Tesfana na GTA Forums oczekuje się, że gra zostanie wydana pod koniec roku 2024 lub na początku roku 2025. Jak większość firm wraca do polityki powrotu do biur po pandemii, która jak wiecie był home office, i w tym samym Rockstar powrócił do tego systemu, które już spotkało się z wewnętrznym sprzeciwem i możliwe, że wpłynie to na datę premiery GTA 6. Mowa tutaj o tym, że nie każdy chce wracać i wolą pozostać w domach. Przez to też są zwolnienia w firmie Rockstar. Biorąc pod uwagę, że prawie wszyscy pracownicy Rockstar Games wrócili już do pracy osobistej w biurze, Tesfan uważa, że firma może bardziej stanowczo ogłosić datę premiery w tym roku, ponieważ więcej pracowników jest dostępnych pod ręką i nie przewidują jakichś specjalnych opóźnień. Tesfan uważa też, że zapowiedź premiery GTA 6 jest oczywista, że będzie w tym roku 2023 i twierdzi on, że kierownictwo wyższego szczebla nie będzie w stanie przesuwać daty premiery na koniec 2025 czy też na początek 2026. Teraz macie wpis Tesfana, on niestety nie jest po polsku, no ale to takie życie mieszkania w innych jak miastach, krajach niż ten, co się mówi po angielsku, chociaż to jest chyba napisane po portugalsku, jak to się zna, napisze w komentarzach. Twierdzi on w tym komentarzu, że zamiast tego, aby firma wyprodukować konkretną dużą grę, przynajmniej w przypadku, nie wiem, GTA 5 gra na 25 godzin, na 20 godzin rozgrywki, może tą grę podzielić na części i wydać je w formie DLC. Niestety sugestia czy kontekst tego zdania sugeruje nam, że będą one płatne, aby Rockstar mógł wygenerować dodatkowy przychód, zamiast, i oczywiście skutkowałoby to mniejszym opóźnieniem, że jakby ciągle by to rozwijali. Niestety ta polityka nie jest dobra, jak wiemy, ponieważ dostajemy potem grę płatną. No nie o to chodzi, mi się wydaje. Ogólnie to, jak działało GTA Online, mi się bardzo podobało, ze względu na to, iż mieliśmy darmowe DLC-ki, kosztem oczywiście kart Shark i zarabiania, spędzania masek godzin grindowania w samym świecie online, ale nie wiem, podzielcie się w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy wolicie całą grę od razu, czy wolicie w formie DLC darmowych lub też płatnych. Jak wiemy, EA też miało podobną taktykę w przypadku Battlefieldów, wszyscy na to narzekali, a potem się okazało, że te płatne DLC-ki nie były takie złe, przynajmniej były konkretne. Ale sekcja komentarzy należy do Was. W tym tygodniu też wypowiedział się Scott Buchart, czyli dyrektor do spraw projektowania gier.
Mając na uwadze GTA 6 oraz to, jak Rockstar mówi o przyszłości GTA Online, domyślam się, że chodzi o GTA Online w GTA 5, bo jak wiecie, GTA Online kończy w 2023 roku 10 lat. Rockstar Games poświęciło trochę czasu, aby porozmawiać z serwisem Games Radar o przyszłości serii. I właśnie Scott Buchtart, czyli dyrektor do spraw projektowania gier, stwierdził w wywiadzie dla serwisu właśnie Game Radar, że nigdy nie wyobrażał sobie, że prawie 10 lat później nadal będzie pracował nad GTA Online dla GTA 5. Kiedy zaczynaliśmy, nie sądzę, byśmy kiedykolwiek marzyli, że 10 lat później nadal będziemy w tym samym miejscu. Sukces GTA Online był czymś, czego się nie spodziewaliśmy. Zasadniczo wprowadziliśmy te mniejsze aktualizacje, ciężko pracując nad wydaniem pierwszego napadu, więc było to niesamowite doświadczenie edukacyjne z mnóstwem zabawy i nieoczekiwanymi zwrotami akcji, a to wszystko w dużej mierze dzięki niesamowitym opiniom naszej społeczności. Rockstar Games nie może jeszcze mówić o GTA 6, ale wciąż jest mnóstwo treści w GTA Online. Zapytany o GTA 6 projektant Rockstar Games niestety nie mógł nic zdradzić. Zapewnia jednak, że zespół ma w planach wiele planów. <laughs> Bardzo ważne jest dla nas, aby gracze znajdowali nowe sposoby łączenia się ze sobą, czy to poprzez wydarzenia, które tworzymy, czy udostępnianie im narzędzi do tworzenia własnych chwil. W tej chwili pracujemy nad kilkoma pomysłami planowanymi nad koniec tego roku, więc bądźcie czujni. Tu prawdopodobnie chodzi o kolejny DLC do trybu sieciowego w GTA 5, GTA Online. W wywiadzie dyrektor GTA Online powiedział, że Rockstar Games ma wiele ekscytujących pomysłów, które są obecnie w fazie rozwoju ze planowanymi bardziej ekscytującymi wydarzeniami sezonowymi. Mało to, reżyser poprosił nawet graczy, aby ci byli na bieżąco, ponieważ opracowanych jest wiele pomysłów na aktualizacje, które powinny się pojawić przed końcem tego roku i ma to być coś w stylu znanego z Halloween. Nic więcej wtedy nie powiedział na ten temat. Czyli podsumowując tego newsa, no Rockstar Games wciąż ma kolejny rok planów na dostarczanie treści do GTA Online. Czy nam się to podoba, czy nie? Jak widzimy, no GTA 6 jeszcze nam, no tak jak mówiłem wcześniej, końcówka 2024, jeszcze mamy rok i Rockstar będzie chciał pewnie nawet po premierze GTA 6 ciągle, ciągle pakować content do trybu sieciowego, ponieważ on ciągle, ciągle przynosi zyski, a jak coś przynosi zyski, to warto do tego brnąć, bo nie wiemy, czy moduł sieciowy w kolejnej części GTA będzie udany, jak on się uda, jaki będzie na niego pomysł. Z pewnością od startu nie będzie to ideał, bo jak wiemy, GTA Online dopiero z czasem zyskiwało na popularności i to świetna, świetna metoda, to jak działa w ogóle online, jak się można spotykać, pozwoliło osiągnąć sukces temu trybowi. Kolejnym ciekawym newsem, który dostaliśmy w tym tygodniu, jest fakt, iż 50 Cent zamieścił post na Instagramie nawiązujący do długo wyczekiwanego <laughs> GTA 6. No bo co innego się tu mogło pojawić w tym odcinku. I w sieci znów zrobiło się głośno i o 50 Centie, i o GTA 6. Może o to chodziło sobie. Jak mówiłem wcześniej w odcinku, GTA już ma ponad 10 lat, tryb online też miał za chwilę 10 lat. Jeszcze będą miały we wrześniu teraz, tak? A online w październiku. I mieliśmy we wrześniu też wyciek rok temu potężnej informacji. Po całym tym wrześniowym wydarzeniu nastąpiła kolejna cisza w eterze, aż do początku lutego tego roku. Na Instagramie 50 Centa pojawił się post z napisem Vice City i grafiką nawiązującą do całej serii. W pierwszym zdaniu opisuje on, wyjaśnię to później. Następnie nawiązuje on, że to, co nadejdzie, będzie większe od Power, od mocy, a to chodzi tu o bardzo dobrze oceniany serial o tej samej nazwie, który pojawił się w 2014 roku. Natychmiast po umieszczeniu tego posta w sieci rozpoczęła się burza dotycząca spekulacji całej serii Grand Theft Auto. Nie ma co ukrywać, że muzyka typu 50 Cent, typu Snoop Dogg jest bardzo ceniona w GTA, ponieważ od zawsze ona się tam pojawia. I fakt, iż budżet 2 miliardów dolarów może być tym budżetem na GTA 6, no, będzie to na pewno rekord wszechczasów w branży gier wideo, ale i też gra będzie konkretna zapewne. Także takie piosenki jak 50 Cent są bardzo mile widziane. Co prawda, na pewno się pojawią. Wyobraźcie sobie teraz moment, gdzie wchodzicie sobie do klubu i tam leci In Da Club.
A girl from Wooded, they buy and they ready to go. Find me in the club, bottle full of
Albo wyobraźcie sobie, jak macie 5 gwiazdek, a w radiu leci Money Man, Money Man, Money Man. <laughs>
many men wish death upon me. Blood in my eye, dog, and I can't see.
Takie ciekawe nawiązanie, jak ja bym to widział. Kto wie, może tak to będzie wyglądać. Niestety post na samym Instagramie już znikł. Nie wiadomo, czy było to coś z winy Rockstara, dlaczego tak się stało. Dlatego nie pokażę wam go, chyba że znajdę gdzieś tam jeszcze, gdzieś w ciemnej stronie internetu, jak to wygląda, chociaż jak to zostało usunięte, to strach trochę dawać na kanał, jak mnie ostrzegaliście nieraz, że po prostu może zostać ściągnięty z całym filmem, dlatego nie będziemy ryzykować. Jakby ktoś chciał, to niech sobie poszuka, ewentualnie na Discordzie naszym, gdzie link macie w opisie. Postaram się coś takiego wrzucić, jak znajdę oczywiście, lub ktoś inny znajdzie, to też może na moim Discordzie to udostępnić. To nie będzie żaden problem dla mnie, ani dla was, podejrzewam. Oczywiście dajcie znać w sekcji komentarzy jeszcze, jakich artystów byście widzieli w nowym GTA. Ja z pewnością bym jeszcze widział na pewno Snoop Dogga, Eminema i na pewno 50 Centa, bo to są takie piosenki, które pasują do serii. Mam nadzieję oczywiście też, że cała seria nie zmieni tonu i nie będzie bardziej family friendly, żeby nikogo przypadkiem nie obrazić, a powinna każdego, jak wiemy, bo to jest po prostu magia GTA. Niestety w ten piątek trzeciego pożegnaliśmy Thomasa Sizemora, który współpracował z Rockstar Games przy tworzeniu GTA Vice City. Wcielał się on w postać Sonny'ego Fortelli, czyli jedną z postaci w Vice City, w części Vice City GTA, kurczę, pomieszałem trochę. Rockstar Games właśnie wykorzystał swoje media społecznościowe, aby oddać hołd zmarłemu właśnie aktorowi. Aktor, który brał udział w GTA Vice City właśnie. Sizemore zmarł w piątek wieczorem 3 marca 2023 roku. Powodem był tętniak mózgu. Sam Rockstar opublikował również na swoim Twitterze posta, gdzie oddaje mu hołd, że bezwysiłkowa, fajna i fenomenalna praca Thoma Sizemora była inspiracją dla nas wszystkich w Rockstar Games na długo przed jego gwiazdorskim występem jako Sonny'ego Fortelli w Grand Theft Auto Vice City. Spoczywaj w pokoju, Tommy. Miasto, które zostało przedstawione w GTA Vice City, to rozległy obszar miejski rozciągający się aż od plaży po bagna, od przepychu po getto, jest uważane za najbardziej kompletne i tętniące życiem cyfrowe miasto, jakie kiedykolwiek wymyślono. Z takich smutnych ciekawostek jeszcze to w 2022 zmarł również Ray Layton, który był Tomiego Vercettiego z GTA Vice City oczywiście.
Niestety tymi smutnymi newsami się z wami żegnam w tym momencie. Niestety tak czasami jest w życiu, że jedni odchodzą, inni się rodzą i tego niestety nie zmienimy. W dzisiejszym odcinku wam dziękuję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jest wasza, dajcie znać, co wy o tym sądzicie w tych newsach. Mam nadzieję, że taka ilość newsów wam pasuje, nie jest za dużo, nie jest za mało. Także widzimy się już w następnym odcinku za tydzień, gdzie postaram się przygotować jak najwięcej newsów, jak najbardziej treściwych, żeby było jak najmniej zbędnej gadki. Także dzięki wam za uwagę, za wszelką krytykę, którą piszecie mi w komentarzach. Staram się ich stosować, niestety no powoli do przodu. Ja też nie jestem profesjonalistą, jak też mówiłem kiedyś. Także dzięki za wszelką krytykę. Pamiętajcie, sekcja komentarzy jest wasza, Discord, drugi kanał mój i tyle. Zapraszam do komentowania. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.